Dzisiaj króciutko chciałbym zasygnalizować kilka rzeczy. Jestem świeżo po spotkaniu. Miałem dzisiaj majówkę, grilla, miałem zaproszenie na grilla. Nie było możliwości odmówienia, ponieważ ja szanuję tutaj swoich znajomych, dalszych, bliższych. No, dostałem takie zaproszenie, więc musiałem pojechać na tę imprezę. Grillowaliśmy z 5 godzin. No, tam gadaliśmy o różnych rzeczach. No, wszystko dotyczące oczywiście miasta, jak to jest na takich imprezach. No i tam padło dużo uwag. Panie Januszu to, panie Januszu tamto, Janusz to, Jasiu, Janek. No jak to jest na grillu, nie? No i tak sobie wracając z tego grilla, sobie tak myślę i mówię, no trzeba zradykalizować konsekwencje. To już jest pewne. W kilku dniach przez weekend mam zawiadomienie do prokuratury napisać. Tutaj dostałem konkretne informacje w jednej ze spraw. Niestety. Niestety dla pewnych ludzi, może też dla organów <laughs> ścigania, bo mają też robotę. No niestety ja za to biorę pieniądze i to lubię. Co ja mogę zrobić, jak ja tylko przesłuchiwać umiem? No to jest też, dziś na grillu pokazało się, że mam takie naloty trochę jeszcze z byłej pracy. No co ja zrobię? No tak jest. No i oczywiście padło tam wiele, wiele, wiele uwag. Tak sobie myślę, no ja robię, no nikt z tych moich znajomych nie chciał się zgodzić, znaczy nie przyjmuje do wiadomości, że miasto to jest wspólne dobro. Oni uważają, że to jest prywatne miasto. Nie chodzi o jaki ten Kazimierz ma być, tylko czyj ma być. No tak to wygląda. Będę pisał wnioski o zwołanie komisji, na którą zaprosimy koniecznie przewodniczącą samorządu, panią Monikę Arbuz-Kubiś, Kubiś-Arbuz, przepraszam. Poruszymy kilka spraw. Między innymi samorząd mieszkańców musi zająć się, znaczy musi, powinien zgodnie ze statutem zająć się planem przestrzennym. Tam piszę w punkcie 7 opiniowanie planu. Wysłałem też, żeby przysyłali mi plan. No tu ktoś z dobrych ludzi powiedział mi, że <laughs> chłopie, nie dostaniesz tego planu, bo tam jest... A, lepiej nie mówić, co tam jest. Ten nowy plan, który ma być poprawiany. I Dwa słowa powiem na temat tej odpowiedzi, tego pisma, które przysłał Wojewódzki Konserwator Zabytków. No proszę Państwa, macie konkretny dokument. Ja mam tylko taką serdeczną prośbę. Panie konserwatorze, bo zaraz panu tam ktoś zadzwoni, że jest jakiś komentarz Kowalskiego. Dobrze. Ja pana zaproszę zarówno przez samorząd mieszkańców, tak, napiszę maila dzisiaj na Urząd Miasta. Niestety jak piszę na Messengerem na stronę, to niestety nikt mi nie odpisuje. Jeszcze w tej kwestii będzie komentarz jeden po niedzieli, bo trochę jestem zaniepokojony pewną sytuacją, ale to do tego dojdziemy. Skomentuję to, pokażę Państwu, jak to wszystko wygląda, bo no, nie może też tak być, że jeżeli ja udostępniam film, o który mnie prosi pani Monika Arbuz na zebraniu i ten film jest skasowany, to ja mówię, coś nie dodałem, ale no to mówię, zrobię screena. No i to jest. I jeszcze kilka innych rzeczy. No bo musimy sobie odpowiedzieć na pytanie. Pani Przewodnicząca, Moniko, rozumiem, że z jakichś powodów nie chcieliście, żeby udział w głosowaniu brali mieszkańcy gór czy dołów. Okej. Najsze ma być lepsze niż wajsze. Ale na litość Boga, możemy się różnić co do pewnych ocen, ale jeżeli ja wysyłam zaproszenie albo informację, no to w dobrym zwyczaju jest, żeby to odpisać. Jedno krótkie zdanie, no tak mi się wydaje, no. Tak powinno być. No i musimy się zaangażować wspólnie z mieszkańcami również, z radą. Zaprosimy wojewódzkiego konserwatora zabytków, żeby się wytłumaczył z pewnych rzeczy. Wyjaśnimy sobie, bo tak piszemy, to tak nie wiadomo. Jak będzie, jeżeli pan konserwator przyjeżdżał do Kaźmierza w sprawie straganów. Tak. Czy ma być takim daszkiem w lewo, czy w prawo. To było przed tym, w tym czasie, kiedy tutaj miały być te wozy cygańskie na targu. No to powinien przyjechać i do planu. Czy przyjedzie, zobaczymy. Wyślę maile, wyślę zaproszenia. Jeżeli nie, zadzwonię i zapytam go, dlaczego oponuje. Bo być może on chciał przyjechać. Zadeklarował to na spotkaniu 23 lutego. Zobaczymy. Przepraszam trochę, że takie... Użyłem dziś trochę metafory, ale tak no wypada. Nie mogłem inaczej.
Jest interpelacja tam dotycząca handlu. Skoro może być wydzierżawiony przed dzwonnicą stragan, to równie dobrze mogą być stragany umieszczone w kierunku Góry Trzech Krzyży, żeby to miasto zarabiało więcej. No tak mi się wydaje, szanowni radni, szanowni mieszkańcy. To, co Janusz Kowalski zaproponował, gdzie nikt z dotychczasowych osób, który prowadzi działalność, nie zostanie mu nic ujęte, a dodatkowo wpłynie do budżetu 1 200 000 złotych. Minimum. Sprawiedliwych pieniędzy. Sprawiedliwych opłat. Ja nie jestem tutaj katorżnikiem, żebym tutaj wymyślał takie rzeczy, jak na przykład no, to, co zrobił burmistrz na małym rynku. Ta cena wywoławcza 3000 to jest skandal. To jest no skandal, no. A obok w Jatkach 1500. No, ludzie, czy wy to widzicie? Ja was pytam, radni, czy wy to widzicie? No widzicie. Tylko nie trzeba było się wikłać w jakieś bliżej nieokreślone alianse i nie byłoby w tym problemu. Trzeba tak robić, żeby nie było na ciebie haków. Jak coś robisz na boku, to rób tak, żeby cię nikt nie widział. Bo potem są kłopoty. No, niestety. Także są te interpelacje. I jeszcze zapraszam Państwa, pod tym filmem będzie film Rafała Ziemkiewicza, komentarz, który jest lustrem sytuacji w naszym mieście. Opowiada tam, dlaczego na przykład taki Bartłomiej Staszewski nazywa się Bart, podobnie jak dlaczego, to jest dokładnie analogia, bo on chce być europejski i to jest, odnoszę to, kieruję to, mówię o tym Państwu, dlaczego Bartłomiej Godlewski chce być taki europejski. Również tam jest zagarnięta dygresja dotycząca likwidacji samochodów w Warszawie. No, u nas też był Nieradka z pomysłem usuwania samochodów z miasta. Również zamieszczę link do, jeszcze raz zapraszam do zebrania samorządu mieszkańców. Słuchajcie się, proszę Państwa, głos. Nie będę nic sugerował, bo dzisiaj na tym grillu było taka, że ja manipuluję, bo jak tam daję linka, to znakiem tego, że ludzie chcą, żebym to czytał. I to są tytuły dane takie tytuł, że dziury nie zrobi, a krew wysie. Matko święta, no nie wiem.
Nie wiem, o co chodzi. Zapraszam, posłuchajcie sobie, wejdźcie sobie na portale Gazety Wyborczej, Wirtualnej Polski. No ja jestem blogerem, nie jestem kronikarzem. Mam prawo i obowiązek, nie prawo, obowiązek komentowania i pilnowania Kazimierza. Ja. Dlaczego? Dlatego, że większość radnych uwikłała się i nie chce się tym zajmować. Do czego zobowiązani są, co przysięgali i tak dalej. Na dziś tyle. Jutro, w niedzielę, przepraszam, w niedzielę szerzej odniosę się do pewnej sytuacji związanej tutaj z działalnością i samorządu mieszkańców, która mi się bardzo podoba. Tylko musimy sobie dopracować wymianę informacji. To jest tylko taki jedyny problem. Powiem, na czym problem, gdzie ja widzę problem, żeby też nie było tak, że to jest... No, to muszą być pewne kwestie wyjaśnione. Oczywiście zapraszam Państwa do nadsyłania nadal wszelkich uwag, informacji. To absolutnie zostaje anonimowe. Nie ma takiej możliwości, żeby to wypłynęło. Biorę to wszystko na siebie i proszę się nie bać. Natomiast dzisiaj zapraszam do komentowania i do usłyszenia i zobaczenia w niedzielę.